Witam bardzo serdecznie po krótkiej przerwie, no i wracamy do naszej przygody w mapce Fallout. No i tak, stanęliśmy na zadaniu od pana tutaj kochanego Franka Collinsa, ażeby znaleźć jakieś tam artefakty. Artefakty bardzo ciekawe, gdyż umożliwią nam przejście, <laughs> raczej przejście, pójście dalej w naszej przygodzie. Ale jako że niestety pada i idzie noc, zanim udamy się do Maripola, czyli tamtego miasta było daleko, to musimy chyba przenocować, gdyż w nocy wolałbym tam nie chadać. Tutaj nie ma łóżka. A może, o, jest, taki malutki, fajny. Dobra. To się widzimy jutro. I jutro to znaczy teraz. No i dobra. Budzimy się rano. No i komu w drogę, temu czas. Cyk. No i tak, dostaliśmy misję, aby znaleźć notatki, pewne notatki, które leżą w jego apartamentowcu. Znaczy w pokoju w apartamentowcu, który jest chyba to gdzieś tam. No i tak. Pójdziemy autostradą, że tak powiem. Gdyż to jest najkrótsza droga do tego miasta. Nawet nam tabliczki tutaj wskazują, gdzie mamy iść. O, tutaj kolejna. Taki poradnik dla debili, jakby miał ktoś zabłądzić. O, i Saupton nas żegna. I to jest właśnie ten Maripol, największe miasto na tej mapce. No, które jest ciekawe. Ciekawe o tyle, że no, skrywa wiele tajemnic, zarówno na powierzchni, jak i pod powierzchnią. Oczywiście nie wszystkie z nich zostały wykorzystane w tej mapce, z myślą o tej następnej, która ma być kontynuacją tej przygody. Ale no za dużo nie mam zamiaru na razie wyjawiać, gdyż no, popsułaby to zabawę niektórym. Jedynym problemem tylko tej mapki są właśnie te wiszące główki Witcherów, z którymi nie miałem co zrobić. Nie pytajcie, jak powstały, ponieważ o historii tej mapy też mogę później opowiedzieć. I to w sumie będzie też również ciekawe. No i dobra, w każdym razie wkraczamy do naszego miasta. Tu nas wita tablica informacyjna z planem <laughs> właśnie miasta. I tak. Jakiś przycisk? Nie, nie było. A, nasz komentarz naszego bohatera. Maripol, niezła metropolia. Tyle neonów ostatnio widziałem chyba tylko w Vegas. No i nie da się ukryć, że jest tutaj dosyć kolorowo. Mamy do dyspozycji właśnie taki oto świat. Tutaj sklepy, banki, warzywniak nawet jest, łogrzybki, ale tego. Nas interesują tylko notatki pana Collinsa. Oczywiście możemy pohandlować, mamy tutaj sprzedawcę. Za 2 ziko sprzeda nam 15 arbuza, to jest nawet całkiem niezły deal. My niestety tylko mamy szmaragdy. A właśnie, skoro mamy szmaragdy, to możemy chyba pójść do banku i je wymienić, tak by the way.
Tylko że jako gramy na trybie peaceful, to jedzenie nam tak za bardzo nie jest potrzebne. Znaczy można generalnie przełączyć na harda, jeżeli ktoś chce. O. Ale to już tam kwestia woli. Ty nam na co wymienisz? No diaksy. Nie wiem, może się tam przyda, już nie pamiętam dokładnie, bo tą mapkę robiłem jakiś czas temu i nie pamiętam tutaj schematu handlu, z kim czym się handluje. Wracam za 5 minut. No panie, czy tam jesteś? Dobra. Nieważne. W każdym razie apartamentowiec mamy tutaj i tu jest główne wejście. Empire Age, apartamenty. A oto i Empire Age mają rozmach. To inaczej, mają rozmach. Ten Frank wyglądał na dzianego gościa, więc nie dziwię się, jeśli znajdę tam coś na miarę Disneylandu. No, możliwe, możliwe, ale no nie przekonamy się, jeśli nie wejdziemy. Także tutaj mamy pierwsze piętro. Komuś właśnie wchodzimy na chatę. No, ale z tego co pamiętam, to nie tutaj było. To nie tutaj, gdyż jest za biednie na naszego <laughs> bogatego przyjaciela. Tutaj z tego co pamiętam była ta część hotelowa. Dokładnie. Także to też nas tak za bardzo nie interesuje. I tu już wchodzimy do tej bogatszej części. Ale jeszcze nie na tyle bogatej, żeby nas to przejmowało. No, możemy właśnie popodziwiać. Jako że właściciela nie ma w domu, to możemy tutaj sobie wejść i popodziwiać okolice. Tamten wielki moloch więzienia, które straszy z daleka. Taki kwadracik. Znaczy taka kostka. No nieważne, w każdym razie, żeby nie przedłużać, znajdźmy w końcu ten apartament. Tu jest ciekawe miejsce, ale tutaj raczej... A, już pamiętam, już pamiętam. Ja, główka pracuje. Tutaj było wejście właśnie tędy. Dokładnie. I to nas typało za te magiczne drzwi. Za te magiczne drzwi i ło, ło, ło. I voila. I cyk. I dostajemy płytkę i ten. Różana czerwień. Nie wiem po co, ale o. I to jest coś, co warto mieć. No, czyli takich właśnie znajdziek jest na tej mapie trochę. Znaczy znajdziek ukrytych poziomów. Więc warto szukać, bo można coś ciekawego znaleźć. I to jest właśnie Collins and Collins. Tak, tutaj wkraczamy. Wkraczamy. Czekajcie. Dobra, tu nic nie było. Tu. Mamy notatki.
No, także mamy notateczki i przystępujemy do lektury. Frank Collins, 20 października 77 roku. Na prośbę władz Vault-Tec, Kalifornia rozesłałem moich ludzi w celu odnalezienia lokalizacji 5 skradzionych artefaktów. Jeśli to czytasz, zapewne to ciebie wyznaczył Vault-Tec, aby je odnaleźć i sprowadzić do Vault Zero. Zatem wiedza zawarta w tym zeszycie będzie dla ciebie niezbędną do wykonania owej misji. Wiedz, że artefakty skradła zorganizowana grupa z Navarox i na nasze szczęście większość z nich zbiegła po ostatniej obławie naszego wojska, nie zabrawszy ze sobą fantów. Lokalizacji jest 5, podobnie jak i artefaktów. Dno Mariupolskich kanałów, elektrownia atomowa numer 14, grota w wąwozie na północy, slumsy w Southampton oraz dziupla w Springside. Pospiesz się, czasu jest bardzo mało. FC Barcelona. Także, no już przynajmniej wiemy, gdzie iść. To jest o tyle dobrze. I z tego, co właśnie przeczytaliśmy, najbliższym miejscem, do którego musimy się udać, są właśnie podziemia tego miasta. No i tam rozpoczniemy nasze poszukiwania. Także, żeby nie przedłużać, lećmy tam. Bardzo mi korci, przyznam, żeby skrócić sobie trochę drogę, ale nie wiem, jak ja to przeżyję. Ale no co mnie tam. Najwyżej się... No właśnie. Co się mogło złego stać? A jak już się bawiłem w asasyna, no to na pełnej. I cyk. Kto by tam chodził schodami? Dobra. Czyli teraz musimy po prostu znaleźć wejście do kanałów. I o ile pamiętam, było ono gdzieś... No gdzieś pod takim włazem. Możemy przejść przez sklepy ewentualnie, bo na nie też warto popatrzeć. O, właśnie. Niewykonalna mikstura. Brak efektów. To nie warto. Dobra. Jak się tam schodziło?
No dobra, spędziłem całą noc na poszukiwaniach tego jednego włazu. No tak, bo tylko tym się da generalnie zejść <laughs> tutaj. No i co? I idziemy dalej. Musimy znaleźć skrzyneczkę z artefaktem, która powinna gdzieś tutaj się znajdować. I już tam nie błądząc dalej po tych tunelach. Hopsa! I cyk. No jak widać, te kanały są całkiem spore, sięgają daleko, daleko poza nasze miasto. Więc można nimi w sumie dojść daleko, <laughs> gdzie chcecie. Ale nas interesuje póki co ten zbiornik. Ten zbiornik, ponieważ o, weźmiemy skafander do nurkowania. Oddychanie pod wodą. I zaraz wam pokażę dlaczego. Ponieważ w tym zbiorniku, z tego co przynajmniej pamiętam, znajduje się właśnie ta skrzyneczka. Wchodzimy. O. I tak. I nie myliłem się. Mamy tutaj nasz artefakt, czyli pustą strukturę. No i tak, i dróg na górę jest kilka. Ta, którą wybierzemy, będzie najlepsza oczywiście. I najszybsza. Tutaj kolejny skafander nurkowy, ale już jeden mamy. Możemy go sobie zostawić na pamiątkę. No i co tu dużo mówić, wychodzimy. Oczywiście winda i ona nas tepnie do krypty. Nie jest to taka klasyczna krypta falloutowa, ale jest to jakiś <laughs> rodzaj bunkra podmiejskiego. Tutaj już mamy roboty przygotowane na w razie co. No i w sumie ciekawe, nikt nie daje, <laughs> nikt się nie czepia, że tutaj weszliśmy. A my chcemy teraz wyjść. Tutaj mamy grodź kontrolną. Status bunkra, drożność grodzi nie. Stan zabezpieczeń dobry, zasilanie 95%, filtracja powietrza dobra, promieniowanie brak, CO2 w normie. Czyli tutaj mamy generalnie całą paletę wiedzy <laughs> o naszej nowej lokacji. Ale nie mamy za bardzo czasu, żeby ją zwiedzać. Wychodzimy. No i tutaj było cały czas wejście. <laughs> Tak by the way. Ale nie chciałem do niego od razu iść. Dobra, czyli mamy już pierwszy artefakt. Może nam się uda jeszcze na tym odcinku znaleźć drugi. I jest on... A, nie, to <laughs> nie ta książka. Tu są nasze notatki. Dobra. I szybko. Lokalizacja jest 5. No to było. Elektrownia atomowa numer 14. Grota w wąwozie na północy. Teraz właśnie myślę, co jest bliżej? Elektrownia czy grota? Ale jedno jest pewne.
Przez miasto się tam nie dostaniemy. Musimy nieco zimprowizować sprawę i przejść drogami, którymi śmiertelnicy nie chodzą. Oczywiście nadal możemy skorzystać z naszej mapy. Po to je mamy. To była ta, to była ta, ta. Oj! I tak. I elektrownia jest na pewno bliżej. No dobra, <clears throat> czyli już mamy nasz następny punkt na mapie przygody, którą jest właśnie kochana elektrownia. No i tak. <clears throat> I lecimy przez pustynię. O. Dzień dobry. Nie ma nic ciekawego do sprzedania. Żadnych prętów paliwowych. No trudno. Elektrownia atomowa Helios Corporation numer 14. Ło, dzień dobry panu. Też sam syf. No dobra. Zatem musimy się tutaj rozejrzeć. O, tu mamy taką większą halę. Ciekawą. I tym mostkiem chyba się gdzieś w ciekawe miejsce dochodziło. No dobra, weźmiemy tak dla zasady mundur, znaczy mundur, skórzaną tunikę. <laughs> To się nazywało inaczej, to był kombinezon ABC. A i chyba ten dla nas był tutaj przeznaczony, tak. Spodnie, buty i tak dalej. I cyk. Się nie napromieniujemy teraz. I lecimy. Warto przeszukać te skrzyneczki, ale tutaj chyba nic nie było ciekawego, no rzeczywiście. Tutaj DJ-owa konsoleta. Cyk, można sobie zapuszczać jakieś fajne nutki. No i słoneczko zachodzi. Co oni tam robią? Nawet nie wiem. I chyba nas interesowało właśnie to przejście do reaktora. Oczywiście w realu, jakbyśmy się znaleźli w środku reaktora, to raczej wiele by z nas nie zostało, ale to jest taka z przymrużeniem oka mapka. <laughs> Nie bierzcie tego do końca na poważnie. I teraz się zaczyna Eldorado V2. Znalezienie w tych skrzyneczkach takiego artefaktu. No to jedziemy.
O, no i fajnie, mamy drugi artefakt. Po kąpieli w radioaktywnej zupie nie powinno z nas nic zostać, ale zostało. Co z tego? Mamy nasz kochany artefakt. Jeszcze zostały nam 3. Oddamy potulnie kombinezon. Ale jako że nadeszła złowroga nocka, to proponuję odłożyć poszukiwania na ranek. Zatem dziękuję Wam serdecznie za obecność, za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku naszych przygód z mapki Fallout 77. Do zobaczenia.